Filipiny. Z czym się kojarzy? Wakacje, plaże, piękna przyroda. Czy naprawdę tak jest? Dzisiaj Filipiny i filipińska kultura z perspektywy Filipińczyka. Cześć wszystkim, jestem Justin z Filipin i to jest kanał o mojej przygodzie tutaj w Polsce. Robię też filmiki o nauce angielskiego, o nauce języków obcych i o azjatyckiej kulturze. Więc subskrybujcie, jeśli te tematy Was interesują. A żeby filmik ten dotarł do jak największej liczby osób, zostawcie łapki w górę, komentujcie, zadawajcie pytania na kolejny live, który odbywa się co środę o dwudziestej pierwszej. Najpierw przedstawię Wam najpopularniejsze miejsca na Filipinach wśród turystów, a potem porozmawiamy co nieco o filipińskiej kulturze. Na pierwszym miejscu to Boracay. Tak jak tutaj widzicie turkusową wodę i zieleń. Na Boracay można naprawdę dużo rzeczy robić. Leżeć na plaży z białym piaskiem, jest cały wachlarz restauracji od tych znajdujących się w hotelach do tych na ulicy, gdzie można jeść świeże owoce morza. Można uprawiać różne sporty wodne typu nurkowanie z rurką lub z butlą, skuter wodny i tak dalej, i tak dalej. Też możecie odwiedzić różne inne wyspy, udać się na wspinaczkę czy po prostu podziwiać zachód słońca. W zasadzie na Filipinach jest bardzo dużo plaż, więc żeby cały filmik nie był o tym samym, po prostu wymieniam inne popularne wyspy. Coron, Puerto Galera, Malapascua i wśród Polaków bardzo popularna Bantayan Island. W roku dwa tysiące osiemnastym prezydent Filipin Rodrigo Duterte postanowił zamknąć wyspę Boracay na sześć miesięcy, żeby sprzątać i rozwiązać niektóre problemy spowodowane turystyką. Po tym czasie wprowadził nowe zasady, że na przykład na wyspie Boracay można przebywać dziewiętnaście tysięcy osób naraz, na plaży nie można jeść, pić, palić i imprezować i od tego czasu stan wyspy znacznie się poprawił, ale oczywiście koszt wycieczki rósł. Drugie najpopularniejsze miejsce to wzgórza czekoladowe. Jedna legenda twierdzi, że dwaj giganci walczyli ze sobą i rzucili na siebie kamienie i piasek i po tej walce powstała cała masa wzgórz. W porze deszczowej wzgórza mają zielony kolor, a w porze suchej czekoladowy, stąd ta nazwa wzgórza czekoladowe. Na wyspie, na której się znajdują wzgórza, też można zobaczyć niezwykłe zwierzę, a w zasadzie wyrak, który nazywa się tarsier. On jest wyjątkowo mały i charakteryzuje się piękne, wielkie i wyłupiaste oczy. Ma też przedługi ogon, który jest dłuższy niż jego ciało. Trzecie miejsce to tarasy ryżowe Banaue. To są tarasy, które znajdują się w północnych Filipinach. Tutaj widzicie piękne, wyrzeźbione tarasy, które były stworzone przez ludność Ifugao już dwa tysiące lat temu.
To odgrywało kluczową rolę w ich gospodarce, bo pomimo tego, że nie posiadali zaawansowanych narzędzi, tarasy pozwalały im zarabiać na chleb, a w zasadzie na ryż. Na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku były wyzwania, ponieważ dużo młodych osób przeprowadziło się do miast na lepsze warunki życia. Potem zainwestowano dużo pieniędzy na podtrzymywanie tarasów i na zapewnianie ludziom pracy. Jednak czy całe Filipiny są tak piękne? Ludzie myślą, że od razu jak lądują na lotnisku, to czekają ich piękna przyroda, wszystkie plaże i turkusowa woda. Od razu powiem, że znaczna większość lotów na Filipiny leci do Manili, czyli do stolicy, a tam panuje zupełnie inna atmosfera, czyli brud, smród i ubóstwo. Trzeba więc trochę poczekać na kolejny lot na jedną z piękniejszych wysp, żeby czuć się komfortowo i swobodnie. Kolejna kwestia to jest leżenie na plaży. Istnieje przekonanie, że można całymi dniami leżeć na plaży, a prawda jest taka, że można to robić przez dwie trzy godziny, bo jest za gorąco i za wilgotno. Na niektórych wyspach czasami temperatura sięga aż czterdzieści dwa stopnie. Trzeba więc uważać, żeby pić dużo wody, żeby nie zemdleć. Ostatnia kwestia to komary. Mówi się, że na Filipinach wszędzie są komary i łatwo jest być ugryzionym i chorować na przykład na malarię. To prawda, że jest dużo komarów. Kiedy byłem dzieckiem, chorowałem na dengę i temperatura mojego ciała sięgała aż czterdzieści stopni i nie byłem w stanie wstać z łóżka. Jednak tego wszystkiego da się uniknąć, smarując na przykład krem przeciwkomarowy, więc warto coś takiego kupić, żeby mieć spokój. Teraz porozmawiamy o Filipińczykach. Z reguły Filipińczycy nie lubią chodzić na pole, na dwór czy na zewnątrz. Oprócz tego, że jest dużo komarów, są jeszcze inne, ważniejsze powody. Filipińczycy nie lubią się opalać, bo jest za gorąco i za wilgotno. Za to Filipińczycy bardzo lubią klimatyzację. Wszędzie szukają klimatyzacji. Chodzimy na przykład do restauracji czy do barów, żeby się ochłodzić. Albo po prostu zostajemy w domu, bo tak jest wygodniej. Wtedy nie pocimy się i spokojnie możemy włączyć klimatyzację. Ogólnie ludzie szukają tego, czego nie mają. Na przykład blondynki farbują swoje włosy na czarne i brunatki na jasne. A tam, gdzie jest mało słońca, ludzie pragną pojechać do krajów tropikalnych i się opalić. A tam, gdzie ludzie mają ciemniejszą skórę, na przykład na Filipinach, w sklepach są produkty wybielające skórę i oni to kupują. Więc najwyższy czas, żeby doceniać bardziej to, co mamy i to wtedy robi nam się dobrze. Drugi powód, dlaczego Filipińczycy nie lubią się opalać, to jest tak, że kolor skóry stanie się jeszcze bardziej brązowy. Ogólnie na Filipinach panuje takie przekonanie, że im bielsza skóra, tym lepsza, tym piękniejsza.
Nie jest dziwne, że w naszych sklepach znajdują się produkty wybielające skórę. Z czego to wynika? Z tego, że Filipiny w przeszłości były kolonią Hiszpanii, a potem Stanów Zjednoczonych. Filipińczycy więc mają kompleksy w stosunku do białych ludzi, bardziej do Amerykanów, jednak na Filipinach uważa się, że każdy biały człowiek to Amerykanin. Tak jak tutaj w Europie czy w Stanach uważa się, że każdy żółty człowiek to Chińczyk. Generalnie jako ludzie lubimy uogólnić innych, wrzucić do jednego worka, bo tak jest prościej, wtedy nie trzeba myśleć, z jakiego kraju dana osoba pochodzi. Mówiąc już o generalizacji, to co możemy generalizować to to, że Azjaci ze wschodniej Azji, czyli z Chin, z Japonii, z Korei Południowej, z Tajwanu i Azjaci z południowo-wschodniej Azji, czyli z Tajlandii, Singapuru, z Filipin, nie mówią to, co mają na myśli. Kiedy się kolegujemy, robimy to w dużych grupach, na przykład w siedmioro chodzimy do centrów handlowych, robimy wszystko razem, generalnie skupiamy się bardziej na potrzebach całej grupy niż indywidualnie. Kiedy w grupie mamy z kimś problem, to po prostu nie mówimy o tym, żeby nie wywołać konfliktu. To powoduje, że kiedy mamy żal do kogoś, to po prostu staramy się unikać tej osoby. A jeśli to niemożliwe, no bo to członek rodziny na przykład, to próbujemy to akceptować i dostosowywać się do sytuacji. Kiedy mamy z kimś dyskusję na przykład i mamy sprzeczną opinię, to wtedy nie mówimy o tym, ale kiedy mamy tę samą opinię, to wtedy się zgadzamy. To może powodować, że nasz rozmówca pomyśli, że jesteśmy głupi, bo na wszystko się zgadzamy. Więc wielkim plusem jest taki, że unikamy konfliktu, ale przez to czasami musimy dostosowywać swój styl życia do innych, czy po prostu nasz rozmówca pomyśli, że jesteśmy dzbanami. Subskrybujcie, jeśli spodobał Wam się ten filmik. Dla zasięgu dajcie łapki w górę i udostępnijcie znajomym. Mam też Facebooka, Instagrama i Discorda, linki w opisie. Komentujcie, co wolicie, mówić głośno o waszych potrzebach, czy unikać konfliktu. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę Wam wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.